Właśnie znajduję się na wiadukcie ulicy Saskiej, a dokładnie w tamtym miejscu możemy zobaczyć powstającą płytę wiaduktową nowego, ostatniego wiaduktu Trasy Łazienkowskiej po stronie praskiej. A konkretniej trwają prace przy zbrojeniu, pojawiają się szalunki i niedługo ponownie będzie zamknięta ulica Paryska. No bo musi powstać wiadukt nad nią, a po drugiej stronie powstaje nowa jezdnia. Jak to wszystko wygląda? Teraz w sierpniu 2025 zobaczmy to w kolejnym materiale z warszawskich inwestycji. Zaczynamy!
Partnerem kanału Awizonosz jest platforma KOLEO, gdzie znajdziecie rozkłady jazdy PKP oraz bilety kolejowe.
Warszawskie Inwestycje. Witam Was tutaj, cześć Awizonosz i zapraszam już teraz na kolejny materiał z warszawskich inwestycji. Inwestycja, która się zakończyła de facto 2 miesiące temu, ale jest po prostu opóźniona. Pierwotnie miała się zakończyć w czerwcu 2025 roku, a w praktyce zakończy się rok później, a nawet trochę nawet i więcej. Jak widzicie, prace są cały czas realizowane, jedna jezdnia jest nowa, druga dopiero jest realizowana. A czego? No bo okazało się, że to, co było pierwotnie planowane na samej Alei Stanów Zjednoczonych, jest nieosiągalne, w sensie trzeba rozszerzyć zakres robót. Pierwotnie miało być tylko wyłącznie zrealizowane frezowanie i odbudowa do ostatniej warstwy asfaltu. Okazało się, że trzeba całkowicie w tym miejscu zlikwidować i budować od podstaw całą podbudowę w tym miejscu jezdni. Wymagało to dodatkowych projektów, rozszerzenia inwestycji, no i przez to w pół roku inwestycja de facto stała odłogiem w poprzednim roku. Natomiast teraz prace rozpoczęły się ponownie, są realizowane na wszystkich frontach i na wiadukcie, i na nowej jezdni i możemy to zobaczyć w dzisiejszym materiale. Jak chociażby w tym miejscu, gdzie ruch jest aktualnie prowadzony w jednym i w drugim kierunku na jezdni północnej. Mamy tam też już ekran akustyczny, ale oczywiście jeszcze w pełni nie funkcjonują. Ale dobra, zerknijmy sobie z bliska na tą całą budowę. W tym miejscu widzimy fundamenty pod nowe słupy od sieci, pod nowe słupy od ekranów akustycznych. One będą się znajdować i przy jednej, i przy drugiej jezdni. Co ważne, możemy zaobserwować to tutaj zaraz zakładką, za końcem tej podbudowy, która w tym miejscu się znajduje, za tymczasowym przejściem dla pieszych, że po lewej stronie właśnie są realizowane prace przy fundamentach od nowych ekranów akustycznych. One będą tutaj się rozciągać przy budynkach, żeby chronić mieszkańców przed hałasem. Po prawej stronie te ekrany stoją, przynajmniej słupy i fundamenty są zrealizowane, natomiast same ekrany nie zostały jeszcze rozwieszone. Tutaj pod samymi wiaduktami ulicy Saskiej, a właściwie wiaduktem ulicy Saskiej, też będą zamontowane ekrany akustyczne i na dalszym odcinku przy tych blokach również to zostanie zrealizowane. Więc tak jak wcześniej były de facto głównie ekrany zamontowane na wiadukcie, tak teraz będzie ich dużo, dużo więcej. Z ważnych elementów ruch mamy w całości utrzymany teraz tylko wyłącznie na jednej jezdni.
I ta jezdnia jest oddana do użytku, jeżeli chodzi o przejezdność, ona nie jest jeszcze w całości gotowa. Jeżeli chodzi o pozostałe elementy towarzyszące, nie mamy chociażby właśnie ekranów akustycznych, no i docelowej organizacji ruchu, no bo aktualnie tam jest poprowadzony ruch w obydwu kierunkach. Dwa pasy są w kierunku Pragi, jeżeli chodzi o dojazd w kierunku Ronda Wiatraczna, z tym, że jeden to jest pas buspas i jeden pas w kierunku centrum miasta. Mamy też wydzielone przystanki autobusowe na zatoczkach, co jest oczywiście dużym plusem, jeżeli chodzi o utrzymanie ruchu. Tymczasem tutaj jest przystanek Urugwajska, znaczy wróć, tu jest ulica Urugwajska, która aktualnie nie ma przejazdu, gdyż w tym miejscu trzeba zrealizować całą nową podbudowę. Po lewej stronie widzimy, jak są realizowane fundamenty pod nowe ekrany akustyczne. No i tutaj oczywiście główne ciągi, jeżeli chodzi o piesze i rowerowe, będą utrzymane w tej samej lokalizacji, ale oczywiście z nowym wyciszeniem dookoła całej inwestycji. Co ważne, nowe drzewa na tej konkretnej budowie głównie się pojawiają w pasie dzielącym obydwie jezdnie. W pozostałych miejscach po prostu nie ma gdzie tu więcej drzew stawić, bo tu i tak jest ich całkiem dużo poustawianych. Także całkiem to ciekawie wygląda. Przystanki autobusowe w kierunku Ronda Wiatraczna 2 są tymczasowe, w drugim kierunku są już w docelowych lokalizacjach. I tutaj mi się wydaje, że chyba będzie jakiś nowy element, gdyż w tym miejscu możemy zaobserwować, że no są fundamenty pod ekran akustyczne w pasie dzielącym. Z tego, co mi się wydaje, wcześniej tego nie było, także taka ciekawostka, że to się w tym miejscu pojawia. Tym razem wlatujemy sobie nad przyczółek i nad nową część wiaduktową. Tak, powstaje ostatni nowy wiadukt Trasy Łazienkowskiej. Trzy pozostałe, dwa po drugiej stronie Wisły, jeden po tej stronie Wisły, po prawej stronie, zostały już zrealizowane, a tu pojawia się kolejna nowa konstrukcja. Jak widzicie, zbrojenie powstaje prosto od przyczółku od strony Ronda Wiatraczna, a dalej nad ulicą Paryską kończy się ta konstrukcja, gdyż będzie trzeba zamknąć na jakiś czas ulicę Paryską, aby zrealizować w pełni wszystkie szalunki. A przynajmniej tak mi się wydaje, że to będzie jakieś tam krótkie weekendowe zamknięcie. Co ważne, w tym miejscu na dalszym odcinku możemy zaobserwować właśnie, jak szalunki się w tym miejscu pojawiają. Są właśnie w nich wykonywane zbrojenia, a później będzie można na całej konstrukcji lać beton i dzięki temu będziemy mieli w tym miejscu właśnie pełną, nową konstrukcję wiaduktową. Płyta sama wiaduktowa później będzie wykańczana, jeżeli chodzi o bankiety boczne, ekrany akustyczne, nawierzchnię asfaltową i pozostałe rzecz jasna również elementy, więc trochę tych prac w tym miejscu będzie realizowanych. Natomiast jak widzicie, prace są tutaj na dosyć zaawansowanym etapie, jeżeli chodzi o zbrojenie nowej konstrukcji w tym miejscu. Trochę się tych tutaj elementów dzieje. No i na naszym odcinku możemy zaobserwować właśnie te rusztowanie od samego spodu. Czytaj dokładniej tutaj, wlatując pod spodem, możemy zobaczyć, że jesteśmy pod rusztowaniem, pod nami powstaje nowa konstrukcja za pomocą zbrojenia. Widzimy też, że same rusztowania w tym miejscu są poustawione w różnych miejscach na specjalnych konstrukcjach stalowych, aby nie obciążać różnych przestrzeni przy samej konstrukcji wiaduktowej, aby po prostu nowa konstrukcja wiaduktowa i stare podpory i nowe podpory nie nachodziły na siebie.
No i tutaj będzie to po prostu wszystko zalewane, jak konstrukcja zwiąże, będzie można zdemontować w tym miejscu szalunki i przesunąć tę pracę na kolejny odcinek. To będzie oczywiście realizowane etapowo, jeżeli chodzi o całe zbrojenie i całe betonowanie nowej płyty wiaduktowej, tak aby inwestycja w całości była oddana do użytku w lipcu 2026 roku, czyli mniej więcej za rok. Dalej przelatując sobie możemy zobaczyć, jak wygląda nowa konstrukcja wiaduktowa, po której już teraz jeździmy. Nowy wiadukt jest inaczej zrealizowany niż stary, w sensie z założenia jest to ta sama szerokość, ta sama konstrukcja, natomiast mamy podwójne podpory. Stara konstrukcja wiaduktowa miała jedną dużą, szerszą podporę po środku, a teraz mamy dwie symetryczne podpory obok siebie na całej długości, które są po prostu poustawione cyklicznie, więc to są takie pewne zmiany. Też widzimy, jak w tym miejscu są łączone przyczółki po jednej, po drugiej stronie. Te stalowe konstrukcje w tym miejscu, na których jest ustawione same rusztowanie, które utrzymuje właśnie pełną część w formie szalunków. Oczywiście obydwa wiadukty będą bliźniaczo tak samo wyglądać. Co ważne, te wiadukty w tym miejscu się trochę wznoszą. One od tej strony, gdzie teraz jest dron, są niższe niż od drugiej strony, gdzie faktycznie wiadukty przejeżdżają już później dalej nad samym wałem międzyszyńskim, no i oczywiście nad wałem i nad Wisłą, gdzie później to po prostu przechodzi w most Łazienkowski. Także tak to mniej więcej się w tym miejscu prezentuje. Z bliska widzimy też, że są zamontowane na górze kamery, które obserwują oczywiście ten cały teren, jeżeli chodzi o budowę. No i same szalunki ciągną się mniej więcej do ulicy Paryskiej, gdzie mamy już to zrobione właśnie z samymi częściami bocznymi, wychodzącymi poza główny obrys konstrukcji wiaduktowej, która jest ustawiona na samych podporach. No i tak jak mówiliście w komentarzach, niektóre podpory mają zupełnie nowe fundamenty, a niektóre korzystają ze starych fundamentów, które w tym miejscu po prostu wcześniej pozostały. Co ważne też, aktualnie przejście dla pieszych w ciągu ulicy Paryskiej jest tylko wyłącznie po jednej stronie, po stronie zachodniej, po drugiej stronie aktualnie przejście dla pieszych nie ma, więc to też jest jedno z utrudnień, które w tym miejscu zrealizowane. No i też chyba nie muszę Wam mówić, że ulica Bajońska jest cały czas nieprzejezdna i tam też przejście dla pieszych oczywiście w tamtym miejscu nie ma. Także to są jeszcze takie jedne dodatkowe kolejne utrudnienia, jeżeli chodzi o tą inwestycję w tym miejscu. Także tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o powstawanie nowej konstrukcji w tym miejscu, a po drugiej stronie ulicy Paryskiej powstają dalej prace. W sensie tutaj właściwie nic się nie dzieje, w sensie inaczej, mamy już w pełni zrealizowane wszystkie podpory, jeżeli chodzi o konstrukcję betonową, to wszystko już związało. Same fundamenty w tym miejscu zostały zasypane, więc po prostu mamy wystające podpory na całej długości. Mamy też oczywiście sam przyczółek, który również konstrukcyjnie jest już całkowicie zrealizowany, nie jest jeszcze w pełni zasypany, a jezdnie w tym miejscu, no po staremu, w kiepskiej kondycji, cały czas stoją tak jak stały wcześniej. Również w tym miejscu zjazd z poszczególnych części samego wału międzyszyńskiego stoi cały czas w tej samej lokalizacji. Po prawej stronie widzimy, jak będą montowane i łączone ekrany akustyczne, a w tym miejscu widzimy, że musi być zrealizowana jeszcze w pełni nowa zasypka, która właśnie tą przestrzeń będzie w pełni uzupełniać, jeżeli chodzi o ten przyczółek, żeby po prostu miał całą swoją siłę nośną do utrzymywania nowej konstrukcji wiaduktowej. Na naszym odcinku widzimy te podpory, które się ciągną właśnie do ulicy Paryskiej. Dalej jesteśmy teraz w miejscu, gdzie będzie ponownie ulica Bajońska.
Aktualnie jej tu w zupełności nie ma, w sensie ona tutaj została po prostu całkowicie zlikwidowana na czas budowy jednego i drugiego wiaduktu. Tu też na dole mamy ciepłociąg, który był pewnym utrudnieniem podczas tej samej budowy, bo on faktycznie wchodzi w same fundamenty, jeżeli chodzi o obydwa przyczółki. Także taki dosyć ciekawy element, który się ciągnie właśnie dalej wzdłuż samej trasy Łazienkowskiej, w tym miejscu po stronie praskiej. Także całkiem ciekawie to wygląda. I też ciekawostka jest taka, że jak teraz widzimy ten wiadukt drugi po lewej stronie tutaj się znajduje, to my nigdy wcześniej, później nie zobaczymy go od tej perspektywy. W sensie te całe wykończenie, które w tym miejscu widzimy, ono jest tylko wyłącznie będzie widoczne do momentu, kiedy nie powstanie drugi wiadukt, więc już niedługo tego nie będziemy widzieć. Tak jak on jest wykończony w tym miejscu, po prostu zniknie. Także tak, te wszystkie gzymsy, które tam są aktualnie poustawione, to tylko wyłącznie element widowiskowy i architektonicznie widzialny na czas, kiedy po prostu nie ma dwóch wiaduktów w tym miejscu. Także tak. No i też mieszkańcy w tym miejscu mogą teraz trochę odetchnąć, trochę więcej pewnie światła słonecznego do nich wpada do ich okien, no bo po prostu nie ma jeszcze tego drugiego wiaduktu, który się w tym miejscu zaraz ponownie pojawi. No i faktycznie inwestycja postępuje. Widać, że od kiedy zakończyły się problemy przy projektowaniu i doprojektowaniu tej jezdni Alei Stanów Zjednoczonych z pełną nową podbudową, prace ponownie ruszyły pełnym zakresem, czyli powstają i nowe wiadukty, nowa płyta, są prace realizowane przy zbrojeniu, no i również pojawia się podbudowa pod jezdnię i więcej ekranów akustycznych się pojawia na całej długości, czego poprzednio nie mogliśmy powiedzieć, bo faktycznie to był jeden z tych elementów, który tutaj się trochę nie pojawiał. Tymczasem na koniec jeszcze przejdźmy się śladem, wjeżdżając z ulicy Wał Miedzeszyńskiej i lecąc od centrum miasta, że tak to powiem, czytaj od poprzedniego mostu, czyli od mostów Śląsko-Dąbrowski, Poniatowskiego, czy też Świętokrzyskiego. Wlatując tędy będziemy wjeżdżać na nową konstrukcję wiaduktową. Ponownie, tak jak wcześniej, będziemy się włączać poprzez buspas, będzie znak stop w tym miejscu zrealizowany. No i będziemy przejeżdżać po całej konstrukcji wiaduktowej, zjeżdżając na poziom terenu na dalszym odcinku. Tu możemy zobaczyć, że same ekrany akustyczne nie zostały jeszcze zamontowane poza samą częścią wiaduktową, a na wiadukcie to jest już wszystko wykończone, więc one już nie będą wyższe. Jak widzicie, są już faktycznie elementy zwieńczeniowe w tym miejscu, są też oczywiście latarnie, które świecą, więc to jest docelowa wysokość. Co ważne, same ekrany akustyczne troszeczkę są niższe w poszczególnych miejscach niż miało to miejsce wcześniej, a czy jest faktycznie głośniej, czy też ciszej w tym miejscu, to już pytanie do mieszkańców, więc jak coś odsyłam do komentarzy, jeżeli takowi w tym miejscu oglądają. I też wiem, że w okolicy są problemy, jeżeli chodzi o dojazdy do wszystkich posesji na czas budowy, gdyż faktycznie teren budowy w tym miejscu wszedł na cały zakres dookoła wiaduktów i tutaj nie ma dojazdu do poszczególnych posesji. No niestety takie zamuroki tego typu inwestycje są realizowane w centrum miasta. No i też ogólnie mało estakad mamy zrealizowanych w Warszawie, takie jak ta, bo w praktyce chodzi o to, że po prostu budynki, które się znajdują obok samych wiaduktów w tym miejscu, nie mają dróg dojazdowych od środka, tylko od drugiej strony, więc faktycznie jeżeli chodzi o dojazd do wszystkich posesji, jest to trochę bardziej utrudnione. No ale w praktyce trasa łazienkowska w tym miejscu jest już tak długo, że chyba wszyscy się do tego przyzwyczaili.
Tymczasem, jeżeli taki materiał Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej materiałów, kliknijcie przycisk subskrybuj i ten dziwny dzwoneczek. Jak zawsze Was również zachęcam do zostania Patronem Awizonosza, Patronite /Awizonosz. Kolejny film z tej inwestycji pojawi się za jeszcze dłużej nieokreślony czas, czytaj w formie shortu za kilka dni. No i oczywiście również pojawi się kolejny pełnoprawny film za 2 miesiące, czyli w październiku 2025. Tymczasem do zobaczenia już niedługo w kolejnych materiałach. Cześć!